Siema, witajcie moje aniołki kochane. Najpierw chciałabym Wam bardzo podziękować za to, że tak licznie obejrzeliście pierwszy odcinek vloga. Naprawdę jestem pod wrażeniem, jestem po prostu zaskoczona, bo nie sądziłam, że po niecałych 24 godzinach będzie prawie tam 100 wyświetleń. No teraz już jest, bo ja to dodałam wczoraj, a nagrywam to dzisiaj, czyli w niedzielę. Pewnie Wam to za jakieś kilka dni udostępnię, jeśli w ogóle udostępnię. Mam nadzieję, że mi się uda ten filmik. I w tej chwili już jest no ponad 100. Ponad 100 wyświetleń. Tak. Dzisiejszy vlog w przeciwieństwie do tamtego wcześniejszego będzie na takim w zasadzie spontanie, więc jeszcze nie wiem, jaki będzie temat tego vloga, no ale jak zobaczymy po prostu, jak to wyjdzie, no i temat Wam wpiszę w tytuł po prostu tego filmu. Bo w zasadzie to chyba mam takich parę rzeczy, o których bym mogła Wam powiedzieć, więc no nie wiem, może to będzie taki zbiór. No więc tak. Pierwsza rzecz, którą bym Wam chciała powiedzieć, to, że dostałam także drugą propozycję tematu na vloga, na pierwszego vloga. No i chciałabym ten temat właśnie poruszyć. Tak, dostałam to od tej samej osoby właśnie, na tej samej grupie na Facebooku. Bardzo dziękuję. I temat brzmiał mianowicie jakoś tak, że jak zachęcić młodzież do wiary. Jak zachęcić młodzież do wiary? No, myślę, że oczywiście ważny jest ten język młodzieżowy, żeby właśnie mówić językiem młodzieżowym, ale żeby to nie było też takie sztuczne właśnie. Żeby to było takie naturalne, w sensie, żeby mówić takim językiem serca, jakim się ma we własnym sercu.
To jest bardzo ważne. No i przede wszystkim życiem. Życiem powinno się dawać przykład właśnie nie tylko młodzieży, wszystkim. W jaki sposób jeszcze mówić o wierze. A czy mnie to w ogóle trochę denerwuje, że jest takie rozróżnienie pomiędzy młodzieżą a nie młodzieżą właśnie. No, bo no ja wiem, że młodzież ma trochę jakby inne życie niż dorośli, ale no odczuwa bardzo podobne rzeczy, tak? No i znaczy generalnie to też trudno mi jakby wypowiedzieć się trochę w tym temacie, ponieważ ja byłam taką, no myślę, że dość głęboko wierzącą osobą już jako dziecko, więc no jak byłam nastolatką, to już dawno wierzyłam w Boga. Ale myślę, że też jest właśnie złe takie na siłę po prostu mówienie tak, żeby mnie polubili, że coś tam. No nie, to tak nie działa. Przede wszystkim trzeba być sobą. Ta, mówi to ta, co oczywiście wie od dawna, jak być sobą. No ale dobra. No właśnie trzeba być takim autentycznym, mi się wydaje. Właśnie żyć Panem Bogiem i pokazywać. I to nie jest tak, że nie wiem, będę z kimś rozmawiać 5 minut i o, już go nawrócę, że coś tam. Nie, to raczej ma być, wydaje mi się, takie bardziej jakby życiowe, delikatne. W jaki sposób jeszcze zachęcić młodzież? No myślę, że właśnie takie na przykład jakieś filmy religijne. W ogóle zauważyliście to, że filmy religijne raczej nie są takie popularne jak inne filmy, że albo też inaczej, na przykład w bajkach różnych, czy właśnie w różnych filmach jest czasem przedstawiana wiara jako coś ważnego, ale zazwyczaj nie jest to wiara katolicka, nie jest to wiara w Boga, tylko jakaś taka jakby pogańska, na przykład jakieś science fiction, takie filmy, coś takiego. Trochę to jest takie jakby, no chciałabym obejrzeć taki film, który byłby dobry jakościowo i właśnie byłaby w nim wiara katolicka.
No nie wiem, no jeżeli znacie takie filmy, to możecie mi to gdzieś tam w komentarzu wpisać te tytuły. Więc film. Co jeszcze? Muzyka. Oczywiście, że muzyka. O, tutaj to Wam powiem, że szczególnie podoba mi się utwór. To nie jest oczywiście żadne lokowanie produktu. Szczególnie podoba mi się utwór Jeździec zespołu Illuminandi. O, taki metal. Boże, jak ja to lubię, naprawdę. To jest jedna z moich ulubionych piosenek już od kilku lat. To jest jedna z moich ulubionych piosenek już od kilku lat, naprawdę. Potem co? EKS, nie musisz mówić nic. Oczywiście to tam wpiszę. No, <laughs> zapomniałam znowu do opisu tego filmu, tak? Do opisu filmu. Jeśli chodzi jeszcze o taką muzykę chrześcijańską, to też zespół Flyleaf jest fajny. Właśnie jak byłam nastolatką, to go słuchałam trochę. Flyleaf, Flyleaf. Co jeszcze? Nie wiem, jak mi coś przyjdzie do głowy, to wpiszę tam w opisie. Możecie też się podzielić swoimi ulubionymi piosenkami, bo ja tak szczerze powiedziawszy, jeśli chodzi o takie słuchanie właśnie, na przykład, nie wiem, w domu, to nie lubię takich typowych, jakby kościelnych tych piosenek takich oazowych, których jest też dużo na YouTubie, ale takie bardziej, nie wiem jak to nazwać, no rock, hip-hop i tak dalej. No, takie różne po prostu. Céline Dion też mi się przypomniało. Céline Dion i Andrea Bocelli. Przepraszam, nie wiem jak się wymawia to nazwisko. Z tego zespołu Illuminandi jest też fajna Zdrada, znaczy mi się podoba. No i jeśli chodzi właśnie o ten temat, to by chyba było na tyle, czyli myślę, że no nic takiego nowego za bardzo nie powiedziałam. Ale myślę, że też właśnie ważne jest to, żeby tak nie dzielić właśnie osób dorosłych z młodzieżą, że do młodzieży to jakoś tak specjalnie trzeba, że... Nie wiem. Nie wiem, moje odczucie jest takie, że Że no może coś tam faktycznie trzeba inaczej zrobić, ale no nie wszystko. Pewnie się dziwicie teraz, bo się trochę oświetlenie zmieniło. No właśnie, no nagrywam to później, ten fragment, bo tam miałam parę problemów takich z telefonem. Ale już jest okej. Chciałam Wam polecić, bo z racji tego, że dzisiaj jest niedziela, dzisiaj kiedy to nagrywam jest niedziela, jest wspomnienie świętego Jana Marii Vianneya, chciałam Wam polecić taką oto książkę. Święty i diabeł Wilhelma, i tu przepraszam, bo nie wiem jak to się czyta, Huenermanna. Dam później opis, znaczy w opisie tutaj będzie napisane, co to jest za książka. Ja ją dostałam na bierzmowanie chyba i chyba od Świadka. Pozdrawiam, Monika. Jest to książka taka, no powieść właśnie z dialogami i z taką akcją, ale jest to też właśnie biografia świętego Vianneya, Jana Marii Vianneya. Ja ją czytałam jakieś, nie wiem, kilka lat temu, ale pamiętam, że bardzo mnie wciągnęła, że naprawdę czytałam ją praktycznie jednym tchem. No i właśnie to jest fajne, że to nie jest jakaś taka książka naukowa, że w tym, a w tym roku coś tam się stało i tak dalej, i że właśnie są takie te dialogi, że jest to takie żywe. Co mnie zaskoczyło w tej książce? Zaskoczyło mnie to, jaki był właśnie święty Jan Maria Vianney, że tak krytykował bardzo ludzi, że tak, no, tak mocno krytykował właśnie i że był taki bardzo radykalny, jeśli chodzi o jakieś takie umartwianie się i tak dalej, że na przykład spał na ziemniakach w piwnicy, o ile dobrze pamiętam. Jak myślę sobie o słowie święty, to przeważnie właśnie widzę tego świętego Jana Marię Vianneya, który właśnie śpi na tych ziemniakach w piwnicy i dla mnie to jest takie no ciężkie po prostu. W sensie Że też, ja nie wiem, czy w dzisiejszych czasach takie, znaczy wtedy miało sens, ale nie wiem, czy w dzisiejszych czasach takie umartwianie się miałoby jakiś sens. Możecie mi napisać w komentarzu, co o tym sądzicie, bo jestem bardzo ciekawa. Jeszcze jedną książkę też Wam polecam. Jeżeli nie czytaliście, przeczytajcie koniecznie Pollyannę. On to też tutaj będzie w opisie ta książka. Jest to powieść o dziewczynce, która doświadczając wiele różnych cierpień, stara się grać w taką grę, którą nauczył jej ojciec, której nauczył ją jej ojciec, a mianowicie polega ona na tym, żeby w każdej złej sytuacji znaleźć coś dobrego. No i ona właśnie po śmierci taty, bo jej mama umarła już dużo wcześniej, po śmierci taty trafia do swojej ciotki, no i tam po prostu w tej miejscowości, gdzie się znajduje, zaczyna zmieniać życie ludziom. Później dzieje się tragedia i ci ludzie się jej odwdzięczają. Nie chcę tutaj też za dużo mówić, bo nie będę wam robić takiego spoilera. I jest też druga część, Pollyanna dorasta. Też polecam. Dziękuję Wam za obejrzenie tego vloga, który był właściwie o wszystkim i o niczym. No i jeszcze raz właśnie dziękuję. Dziękuję za te wszystkie wyświetlenia tego pierwszego vloga. Tego pewnie tam, nie wiem, z parę osób jak obejrzy, no to będzie maksimum. <laughs> No, ale dziękuję bardzo. Jesteście kochani, kocham Was. Kocham Was. Pa!
1, 2, 3, 4.